Dzień trzeci. Idziemy na Westerplatte. Zobaczymy morze. Jesteśmy na Westerplatte, miejscu, które znamy głównie z podręczników do historii. Dopiero będąc tutaj można naprawdę poczuć, jak ważna i symboliczna jest ta przestrzeń. To właśnie tutaj pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku rozpoczęła się druga wojna światowa. Wydarzenie, które na zawsze zmieniło losy świata. Dziś Westerplatte jest spokojne, pełne zieleni i ciszy, ale ta cisza ma w sobie ogromny ciężar. Spacerując między ruinami dawnej wojskowej składnicy tranzytowej, trudno nie wyobrażać sobie żołnierzy, którzy bronili tego miejsca wbrew wszelkim szansom. Każdy fragment tej przestrzeni przypomina o odwadze, poświęceniu i determinacji. Pomnik obrońców wybrzeża góruje nad półwyspem i przypomina, że historia to nie tylko daty, ale przede wszystkim ludzie i ich decyzje. Westerplatte to miejsce, które skłania do refleksji i zatrzymania się na chwilę. Warto tu przyjechać nie tylko jako turysta, ale jako ktoś, kto chce lepiej zrozumieć przeszłość. Opuszczamy Gdańsk i ruszamy dalej w drogę. Przed nami Toruń, miasto Mikołaja Kopernika, jedno z najpiękniejszych miast w Polsce i miejsce o zupełnie innym, wyjątkowym klimacie. Już sama podróż wprowadza nas w nastrój zmiany, a my zostawiamy za sobą morze, żeby na chwilę zanurzyć się w historii i architekturze. Toruń wita nas swoją gotycką starówką, brukowanymi ulicami i niezwykłą atmosferą, która szczególnie o tej porze roku robi ogromne wrażenie. To miasto, w którym historia jest obecna na każdym kroku. Od murów obronnych, przez stare kamienice, aż po miejsca związane z życiem Kopernika. Przyjechaliśmy tu również na jarmark bożonarodzeniowy, który dodaje miastu ciepła i świątecznego klimatu. Światła, zapach grzanego wina i pierników sprawiają, że Toruń wydaje się jeszcze bardziej magiczny. To idealne miejsce, żeby na chwilę zwolnić, pospacerować i poczuć wyjątkową atmosferę tego miasta.
Na koniec trafiamy do ruin Zamku Krzyżackiego w Toruniu. Miejsca, które wciąż opowiada swoją historię, mimo że pozostały po nim tylko fragmenty murów. To właśnie tutaj Krzyżacy rozpoczęli budowę miasta, a zamek przez wieki był ważnym punktem na mapie regionu. Dziś ruiny tworzą wyjątkową przestrzeń do spaceru i refleksji. Surowe mury, ceglane detale i cisza tego miejsca kontrastują z tętniącą życiem starówką, oddaloną zaledwie o kilka minut. To przypomnienie, jak wielowarstwowa jest historia Torunia i jak wiele wydarzeń rozegrało się dokładnie tam, gdzie teraz spokojnie przechodzimy. Ruiny zamku to idealne miejsce, by zwolnić na chwilę i zakończyć ten dzień z myślą o przeszłości, która wciąż jest obecna w murach tego miasta.
To już koniec tego sezonu. Dziękujemy, że byliście z nami, a na kolejne podróże zapraszamy już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Zobaczymy, gdzie tym razem poniosą nas nogi.